Witam, dziś film bardziej dla początkujących. Pogadamy sobie o tym, dlaczego nie musisz się spieszyć z inwestowaniem. Często nowe osoby usłyszą o tym temacie, obejrzą kilka filmów, no i od razu chcą ruszyć z konkretnymi inwestycjami. Jeśli jakąś dokonałeś na podstawie własnego researchu i z małym budżetem, to nie ma tra- tragedii, bo wyciągniesz wnioski na przyszłość, nawet jak stracisz. Ale inwestowanie większych kwot jest ryzykowne, zwła- zwłaszcza w tym czasie. Zachęcam do zostawienia suba i już rozwijam temat. Na SkinsMonkey możesz wymieniać i kupować skiny. Strona nie wlicza floatów oraz cen naklejek, więc można polować na okazję i zarabiać na tym. Albo po prostu kupić sobie ładnego skinka i nie płacić za naklejki na nim. Przy pierwszej wymianie z kodem RAFIKOS możesz zgarnąć do pięciu dolarów za friko oraz trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Na Steamie mamy lepsze i gorsze momenty na inwestowanie. Na przykład, kiedy wchodzi operacja, ceny praktycznie wszystkiego spadają. Wtedy jest bardzo dobry moment na zakupy i ten czas na inwestowanie wybacza dużo więcej błędów. Bo jeśli nie kupicie czegoś totalnie bez sensu, to zarobicie. Ostatnia operacja, czyli Riptide, była dwa lata temu. Jest to dość duży odstęp czasu, dlatego spodziewałbym się operacji w najbliższych miesiącach. E, może nawet w tym roku, choć patrząc na to, co jeszcze trzeba naprawić i dodać do C S A dwójkę, dwójki, to szanse maleją. Więc wiemy, że są momenty, kiedy market wybacza bardziej. A ten aktualny moment? Powiedziałbym, że trzeba uważać. Jesteśmy świeżo po premierze C S A dwa, liczby graczy są bardzo wysokie, co przekłada się na większą konsumpcję, kupowanie playskinów, opening skrzynek i tak dalej. I takim jaskrawym przykładem jest operacja. Jeśli by weszła w tym roku, no to wszystko poleciałoby znacząco. Bardziej jednak skłaniałbym się, że spadki będą procesem, który będzie można dostrzec. Jeśli Valve nie będzie wypuszczać nic ciekawego, gracze się znudzą i odejdą do gierki, przez to nie, przez to nie będą konsumować. Też wiadomo, że trzeba odróżnić i odnieść się do konkretnych itemów i to różnie może się na nich zachowywać. Myślę, że w przypadku znudzenia na przykład takie skrzynie z aktywnej puli dropów ucierpią bardziej niż na przykład kapsuły z Antwerpu. Jeśli miałeś plan na zakupy, zrobiłeś research, to od razu nie zmieniaj planów, bo zobaczyłeś ten film. Dalsze wzrosty są bardzo prawdopodobne, jeśli nie wydarzy się nic, coś pokroju operacji i takie dobrze wybrane itemy, kupione nawet w tym momencie, mogą dać elegancko zarobić. To info skierowane jest bardziej dla początkujących i tych, którzy nie, nie lubią po prostu ryzyka. To, że robi się coraz większa moda na, inwesty- na inwestowanie w C S, nie znaczy, że musisz robić to już dzisiaj. Cierpliwość jest dużym sprzymierzeńcem inwestorów, no i okazje na zarobek będą zawsze. Dzisiaj to na tyle, do następnego, cześć, pa pa.